Musimy jedną rzecz poprawić jeszcze poza wszystkim, e, co mamy do zrobienia w infrastrukturze, ekonomii, prawie, to jeszcze chyba naszą dyplomację sportową, e, bo tutaj e, trzeba prowadzić poważną ofensywę bardzo szeroko, ale to jest jeden z wniosków, z wniosków już wstępnie, który stawiam w strategii. Generalnie rzecz biorąc, to e, słyszymy o tym bardzo często, że sportowcy, sport to, to jest taka formuła ambasadorowania Polsce. Okej. Ale co z tego dalej wynika? No, przykłady e, naszych bardzo spektakularnych absencji e, w organizacji e, takiej jak e, F I V B, C E F, e, czyli tam, gdzie mamy największe możliwości, no jednak e, to jest nie na miarę e, siły polskiej siatkówki. Jeżeli popatrzymy na lekkoatletykę, no jesteśmy jakimś karzełkiem kompletnym, jeżeli chodzi o e, formułę obecności w naszych strukturach, bo nie mamy nikogo w Radzie J A F, a, a, a tam mają swoje e, J A F. Wracam do tego, co było World Athletics oczywiście. E, Są Grecy, są Finowie, e, są Czesi. Nie, nie ma, nie ma nas tam. E, I można by wymieniać wiele innych dyscyplin tutaj sportowych, z piłką nożną włącznie w tej chwili, bo przecież Cezary Kulesza też nie wszedł do zarządu UEFA. I mam wrażenie, że nie wiem, czy to zostało w nas, Polakach, że nie wychylajmy się, może poczekamy, aż nas samych wybiorą. My się nie, nie zbieramy razem, nie mamy ścieżki rozwoju karier tych sportowych i okołosportowych w dyplomacji, nie wspieramy się na świecie.